Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Jakoś, że zbliżają się Andrzejki, chcę Wam dzisiaj pokazać prosty sposób na kilka fajnych przekąsek andrzejkowych z wykorzystaniem jednej pasty kanapkowej. Zapraszam Was zatem na film z przepisem. Przygotujemy sobie dzisiaj pastę z pstrąga i awokado. I jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Będziemy potrzebować dosłownie kilku składników, żeby przygotować tą pyszną pastę kanapkową. Najważniejszy składnik to awokado. U mnie to jest jedno awokado zielone, jedno awokado Hass, akurat takie miałam w domu. W sumie ma być około trzysta gram. Do tego potrzebujemy jeszcze sto gram jogurtu naturalnego, może być jogurt grecki. Tutaj mam pstrąga wędzonego, to jest też sto gram. Wykorzystamy sobie jeszcze, w przepisie jest głównie koperek, ale ja ten koperek przełamię sobie jeszcze szczypiorkiem i pietruszką zieloną. Potrzebny będzie jeszcze sok z limonki, można ewentualnie dać sok z cytryny. No i na koniec doprawimy solą i pieprzem. Zabieramy się za przepis. W robocie Cobbo mamy naprawdę mnóstwo przepisów na różnego rodzaju pasty. Dzisiaj wykorzystujemy przepis na pastę z wędzonego pstrąga awokado. Wciskamy OK. Składniki mamy wymienione. Wciskamy dalej. Pierwszy etap, do naczynia włożymy sobie awokado, jogurt i naszą zieleninkę. To awokado sobie pokroję na mniejsze kawałki. Dodajemy jogurt, koperek i u mnie jeszcze szczypiorek i pietruszka. Zamkniemy, nałożymy miarkę, wciskamy dalej i pierwszy etap potrwa piętnaście sekund. Start. I za chwilę dodajemy pozostałe składniki. To już mamy fajnie zmielone. Nie jest tak rzadko zmielone, jest tak fajnie, gęsto. Większe kawałki są wyczuwalne. Przekładamy pstrąga, sok z limonki i doprawiamy solą i pieprzem.
Zamykamy. Wciskamy dalej i dwadzieścia sekund start. No i pastę już mamy gotową. Wszystko nam się fajnie wymieszało. I teraz pokażę Wam kilka pomysłów na przekąski z wykorzystaniem właśnie takiej jednej pasty kanapkowej. Po pierwsze możemy sobie zrobić takie rolatki z tortilli, więc to jest najprościej. Pastę nakładamy na placek tortilli i zwijamy. Na chwilę odłożę. Kolejna propozycja. Możemy sobie taką pastę kanapkową nałożyć na jakiś chlebek żytni, razowy. Może to być taki mały tościk, może być pumpernikiel. Żeby było na przykład ładniej, to można użyć rękawa cukierniczego i wtedy wyjdą nam takie jakieś fajne wzorki. Można jeszcze przyozdobić zieleninką. Jedna przystawka już gotowa. I teraz kroimy sobie rolatki. Najlepiej jakby to się jeszcze schłodziło w lodówce, wtedy by było jeszcze lepsze do krojenia. Ja to akurat teraz kroję od razu przygotowane, więc trochę to może się rozpadać. Kolejna propozycja to krakersiki. Przełamanie takiego pstrąga z awokado słonym krakersem naprawdę jest pyszne. Można przyozdobić pomidorkiem koktajlowym. Kolejna propozycja to po prostu podanie takiej pasty w miseczce, na przykład z nachosami. Taką pastę można również podać na przykład na plastrach świeżego ogórka. Można sobie również przygotować takie koszyczki z ciasta francuskiego. Naprawdę możliwości jest wiele. Z wykorzystaniem tej lub innej pasty kanapkowej. Przepisów tutaj znajdziecie mnóstwo w robocie kuchennym Cobbo siedem. Kilka jest już również na moim kanale. Zachęcam Was zatem gorąco do oglądania innych filmów na moim kanale. Przypominam Wam o kodzie rabatowym, bonusowym, który znajdziecie w opisie pod filmem.
Łapka w górę, jeśli filmik Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, do czego jeszcze można taką pastę wykorzystać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.